Można by powiedzieć, że dzisiejsza technologia i nauka są rozwinięte do tego poziomu, iż jedyne co nam pozostało to jedynie polepszanie życia zamiast dalszych odkryć. Wychodząc temu stwierdzeniu naprzeciw, pomimo obecnego zaawansowania naszej cywilizacji nadal na świecie istnieją rzeczy, których prawdziwą naturę ciężko pojąć bądź uwierzenie w ich istnienie jest bardzo trudne. Mowa tutaj oczywiście o zjawiskach paranormalnych, takich jak demony, duchy bądź magia. Pośród tego wszystkiego możemy się doszukać wzmianek o tak zwanych cienistych ludziach. Owych cienistych ludzi ciężko zaklasyfikować do czegokolwiek. Duchy? Demony? Nie wiemy, lecz kilka rzeczy o nich wiadomo na pewno. Wszystko zaczyna się niepozornie. Siedzisz sobie przed telewizorem, gotujesz obiad, poddajesz się codziennej rutynie, aż w pewnym momencie zauważasz coś kątem oka. Przez ułamki sekundy wydaje ci się, że widzisz, jak coś się porusza, lecz kiedy odwracasz się w tamtą stronę ze zdziwieniem albo i nawet ulgą stwierdzasz, że tam tak naprawdę niczego nie ma. Nikogo ani nic nie widziałeś. Przez cały czas byłeś tutaj sam, a twój mózg po prostu płata ci figle. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że tego typu rzeczy z czasem zdarzają się częściej. W pewnym momencie zaczynasz coraz wyraźniej dostrzegać coś, co się porusza, ale nadal nie jesteś pewien, czy to, co widziałeś, rzeczywiście mogło mieć miejsce. Po jakimś czasie przestajesz wychwycać coś kątem oka, a zaczynasz to widzieć w pełnej krasie. Coś, co wygląda na czarną postać. Cienistych ludzi opisuje się jako niewyraźne, stworzone z czarnego dymu lub cienia postaci. Niemal za każdym razem przybierają męską postać, a przynajmniej jako takowi się ubierają. To wysokie o potężnej sylwetce istoty. Ich cienisty ubiór można ograniczyć do dymnego płaszczu oraz równie niepokojącego kapelusza na głowie. Według niektórych świadków cieniści ludzie mają oczy demoniczne i czerwone jak krew, którymi wydają się przeszywać ludzi na wskroś. Niezależnie kogo by zapytać, każdy świadek jest zgodny co do tego, jak wyglądają cieniści ludzie. Za każdym razem jest opisywana istota o takim samym wyglądzie. Wszyscy opowiadali o tym, jak przy spotkaniu z tajemniczą istotą towarzyszyło im dziwne, niepokojące uczucie. Acz od samych cienistych ludzi nie da się wyczuć negatywnych uczuć, wrogości czy agresji. Ciężko powiedzieć, czy wizyty cienistych ludzi posiadają jakiś konkretny cel. Czasami tylko się na nas patrzą. Czasami można odnieść wrażenie, że mają do wykonania jakąś misję.
Nigdy nie wypowiadają ani słowa i niemal zawsze można ich zauważyć, jak stoją w wejściach lub kątach pomieszczeń. Mogą wydawać się przerażający, lecz nigdy nie podejmują agresywnych i szkodliwych działań. Choć tak naprawdę w większości przypadków, jak tylko zostaną zauważeni, znikają. I pomimo tego, że zniknęli nam z oczu, trudno pozbyć się wrażenia, że ktoś nadal nas obserwuje. Kim są cieniści ludzie? Nikt nie potrafi tego powiedzieć, choć istnieje wiele teorii. Najpopularniejsza mówi o dziwnym odłamie duchów, które nie zaznały po śmierci spokoju. Kolejna opowiada o obcej cywilizacji, kosmitach, którzy korzystając z przedziwnych technik kamuflażu starają się zebrać jak najwięcej informacji o naszej cywilizacji. Inni jednak są przekonani, że cieniści ludzie to tak naprawdę aniołowie stróżowie bądź też dusze z czyśćca, które obserwują nas i chronią. Ich aura oraz cienista otoczka mogłaby świadczyć o tym, że zadanie bycia stróżem nie jest dobrowolne, ale jest tak naprawdę karą za grzechy. Ostatnia z teorii mówi o tym, że jakoby cieniści ludzie to tak naprawdę podróżnicy w czasie bądź goście z innych wymiarów, którzy przybyli do naszego świata w celu obserwacji i zbierania informacji.